Siemano, nie, ja jestem Karmol. A to jest kolejny odcinek z Battlefielda, moi drodzy. Podnosimy sobie wabika, tak jak w poprzednim odcinku. I jak słyszymy, szwaby. Rzućmy gościowi wabika. Niech sobie przejdzie, a my zajmiemy jego broń, która stoi tutaj i mu w łeb zawalimy, co? Oczywiście, że tak. Chodź tu, kolego. O kurde, ej, ośkę sobie odwróciłem przypadkowo. Oj. Dobra, jest git. Ktoś tu jechał, ogólnie samochodem, także mam nadzieję, że nas nie zauważył, a my weźmiemy jego broń. Kucnij, aby poruszać się po cichu, okej. To się będziemy ruszać po cichu. Co to są za lasery, gościu? Który my mamy rok? Dobra, temu też za... Hmm. A gdzie mamy broń? Naszą? Naszą sztachetę, kochani. Ja bym ją wziął ogólnie. Nie wiem, gdzie jest ta moja broń, kurde, do walki wręcz. No nic. Nie usłyszał nas. Także zejdziemy koło tyłu. Kochani, to jest misja. Oj, obrócił się upadek. O. No i jeszcze osiągnięcie dostałem S.
Umiałem poruszać się dyskretnie. Miałem lata praktyki. Zdarzało mi się wymykać przez zaplecza barów, przez okna sypialni. Nieważne. Tak czy siak pozbyłem się tych Niemców i ruszyłem na zachód, ku brytyjskiej stronie frontu. Cicho jak kot podczas polowania.
No to pośpieszmy się, przebiegnijmy, nie mam całego dnia.
Od brytyjskich linii oddzielały mnie niemieckie okopy i K M. No i na oko jakieś pół populacji Berlina rwących się do walki żołnierzy.
Wow. Więcej tutaj nie widzę tych yy, żołnierzy. No, tam to jechali, nie? Ale tutaj w tym miejscu chyba nie ma, także możemy go zajść od tyłu. Mam nadzieję, że się kolega nie obróci. A jeśli się obróci, to zostawcie łapkę w górę, łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. Ale jak, też, ale jak się nie obrócił, to też możecie zostawić. Ja narzekać nie będę, kochani.
Mój szczęśliwy dzień. Brytole zamiast strzelać do Niemców, zasiedli do herbatki z ciasteczkami. Musiałem przedostać się na naszą stronę przed ponownym rozpoczęciem ostrzału.
No i są. Kolejni szwaby. Kurde. Okej. Okay. E, w tupę. Pomyliłem kontrol z tym. Kontrol z altem, nie? Kontrol z shiftem, kurde. I było trochę głośno. Sprawdza to? Sprawdza. Dobra, zajmij, zajmijmy się tym w tym czasie. Okej, ich jest tutaj dwóch. No to już się komplikuje. Ej, dobra, zwabiliśmy go trochę, co? Chodźmy go rozwalić. Po, po prostu. Jak już tu przyszedł kolega. On tu jest. Kur... Yy, uciekamy! Kurde no. Pod E. Kliknąłem E zamiast F ogólnie, kochani. Szajse, szleśte. Dobra, chodź tu, kolego. Idziesz? Ja ci przez okno tam bombę. Granata mu rzucili. Oj, albo nie mu, tylko mi. Spadaj. Rozwalimy cię na walce wręcz. Kurde, no szkoda, że się nie udało po cichu. Fajna broń jest za to. Tam jest jeszcze. Cyk, leżysz. Dobra, biegniemy po prostu. Rozwalimy cię wręcz. Bandaże by się jakieś przydały. Biegniemy. Pozdro. Kulka w łeb. O... I ostatni. Okej, nie ostatni, biegniemy dalej. Tędy. Biegniemy okopami. Do Brytoli. Mam nadzieję, że nam pomogą jakoś. Okej. Tutaj już chyba nie słyszeli tych strzałów.
Okopy pełne najlepszych cesarskich żołnierzy. Mogłem mieć tylko nadzieję, że większość z nich nadejścia kłopotów spodziewała się z innej strony.
Pierwszy, drugi. Okej, chodź tu, kolego. Cyk. Tutaj jakaś broń jest. To zobaczmy, co my tutaj mamy. Ej, spoko, skorzystam z tego.
Ich kann ein ständiges Gejammer nicht mehr hören.
Zamknij się już, szwabie, kurde, zaraz ci włożę szpadel do łba. Okej, fajnie go uderzyłem, spoko, może być. Mi się podoba. Kurde, nie wiem, jak tutaj klawiaturę ustawić. Monitor ze strony. Oj, przepraszam. Dobra. Dobra. Dobra, dobra. Tutaj co mamy? Tutaj chyba mamy iść tędy. No to się przejdźmy. Mm. Nie ma, nie walisz. Ciebie też rozwalę. Pyk. Kurde. Wszyscy słyszą. Okej, on tu idzie? Idzie. Śpisz. Nie wiem, którędy iść mam tymi okopami. To pójdę tu. Nie widzisz mnie? Kolego, nie widzisz mnie. Okej, nie widzisz mnie, fajnie. Tobie też damy nożyk w plecy. Perererere, na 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 na. Hmm. Tutaj ktoś jest. Tylko zaraz też rozwalimy. Nie widzisz mnie. Spadaj, kurde. Ej, patrzył się na mnie i mnie nie rozpoznał, nie? Oj. O, tutaj możemy iść do tego okopu. Ej, gdzie ja w ogóle mam iść? Szajse. Hmm. Tutaj do góry nie będziemy wychodzić, bo jeszcze nasi będą do nas strzelać. Spadaj. Ja zaraz całe okopy wyczyszczę, nie? Okej, tutaj słyszą mnie. A i tak ci to nic nie pomoże. Tędy nie przejdziemy, spoko. Próbujemy z drugiej st- A nie ma drugiej strony. Okej. Chyba że tędy. O, w dupę. Szczeli. No to, no kurde, nie spodziewałem się, że dwóch tutaj będzie. Tu jest za to czysto. Tam mnie nie widzi. Ani ja go. Okej. Zgubili mnie.
E, nie słyszał. Pyk. Ale to są głąby. Dobra, biegiem, kurde, nie mamy całego odcinka na to, nie? I szczerze, ja nawet nie wiem, czego mam szukać. Czy ja mam ich rozwalać po prostu? Oj. Tutaj kolega chyba lekko napruty. Spadaj. Wyłączmy alarm, żeby nic nie wezwali. Ktoś tu biegł jeszcze. Najpotężniejszą broń dostępną na polu bitwy. Okej. Bomba pułapka. Co to robi? Hmm. Szajse, szajse. Oni gdzieś tutaj są, to można ich jakoś zwabić, kurde, felek mi się wydaje. Nie wiem, pójdę w lewo, bo nie szedłem. Tutaj nikogo nie widzimy. Podejrzewam, że muszę każdego rozwalić. Hop. Tędy. Nie wiem, tutaj rzucę. Oj. Nie wiem, czy uruchomiłem, czy nie. W dupie to mam. Tutaj gdzieś jest kolega. Kolego drogi. Śpimy.
Such weiter! Er kann noch nicht weit sein!
Nie wiem, czy tak to miało działać. Wydawało mi się, że oni muszą po prostu w to wejść. Okej. Albo tędy biegnijmy. Jednak wyjdźmy z tych okopów.
Myśl niemieckich K M-ów za plecami zachęcał do trzymania głowy nisko.
Ile szczurów.
Ziemia niczyja była labiryntem drutu kolczastego, trupów i rumowisk. Mimo to zdecydowanie zmierzałem do celu. Czy we wraku znajdę coś użytecznego?
Okej. A, tu jest nasz wrak samolotu. To i jest Wilson.
O, Wilson, musimy iść, to ziemia niczyja. Już! Ja, ach, nie dam rady! O, kurde.
Hej!
Wybacz mi.
Przecież obiecałeś dowieźć mnie do domu.
Nie tak głośno.
Mówiłeś o medalach. Mieliśmy być bohaterami.
Ja nim nie jestem.
Ale dałeś mi słowo. Obiecałeś mi to. Albo jesteś w porządku i mi pomożesz, albo kłamcą i strasznym draniem, który skończy to patrząc mi w oczy!
Co, pomoże mu?
To co? Jak będzie? Wykładaj karty na stół, Blackburn. Nie jesteś George Rackham, prawda? Nie jesteś synem hrabiego Windsoru. Aż taki naiwny nie jestem.
Dobra. Wynosimy się stąd.
Oj, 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 a to musiało boleć, co? Ze starym na plecach ciśniemy. Wróć na pozycję sojuszniczą.
Stracił dużo krwi. Jeśli miałem go uratować, musiałem się pośpieszyć.
To twoja wina.
Dobra, nie miał czy tam.
Niemcy. Ziemia niczyja. Widzisz?
Niemcy znani są z tego, że łatwo nie rezygnują. Robili wszystko, by nas złamać.
Nie narzekaj, kolego, okej? Po co mam kucać, nie mam czasu.
Oświetlone miejsca mierzą K M.
A, czyli nie mogę iść w oświetlonych miejscach, spoko. O, już dochodzimy do naszego terenu, widzisz? Będąc na ziemi niczyjej, tutaj jest trud kolczasty. Oj.
Nasi chłopcy wezmą nas za Niemców.
Dobra, szybko. Oj, tutaj nie przejdziemy. Dzida! Biegnij, biegnij!
Jeszcze kilka kroków.
Tutaj, dawaj tędy. O, tutaj będzie bezpieczniej. Jesteśmy coraz bliżej. Dobra, zobaczymy, czy przeżyje, czy nie. I teraz taka kulka, nie?
Wilson powiedział, że jestem kłamliwym sukinsynem. Pomogłem mu, bo właściwie uważałem, że chyba ma rację.
Choć ciężko mi się z tym pogodzić.
Przeniósł go przez ziemię niczyją? To najprawdziwszy bohater!
To nie jest żaden bohater. To kłamca, złodziej i zwykły oszust. I odpowie za swoje czyny.
Jest i ten.
Tak jest, Blackburn.
Jak on ma? Ry, ry, ry. Nie pamiętam. Raham? Rakam? Syn tego Windsora całego. O, jest Londyn, moi drodzy. Sam statek wojenny, powiecie, Brytania, Wielka Brytania jest w czasie wojny. Kurde, jak on miał? Ej, zapomniałem. Raham? Rakam?
Z powrotem na farmę, co?
Wiesz co, wstawię się za tobą w sądzie wojennym. Może coś wskóram?
Wątpię, ale dzięki.
Wilson, potrzebuję strzelca.
Tutaj! Ja! Ja mogę! Ja to zrobię!
Ty jesteś uziemiony.
Wilson! Jeśli mam ginąć, to chcę w powietrzu!
Jazda, ruszajmy.
Jeśli mam ginąć, to chcę w powietrzu. Pięknie to powiedział. I znowu leci do samolotu.
Na pewno nie chcesz sobie odpuścić?
Nic z tego! Obiecałeś mi ten medal!
I zobaczcie, to jest prawdziwa męska przyjaźń, nie? Ten go prawie zostawił, ale i tak wsiadł z nim do samolotu. Ło, jaka grafika, kochani, przecież to jest
Dobra, zajmę się tym. Jesteś ze mną?
Oczywiście, że jestem z tobą! Myśliwce w drodze! Będę cię osłaniać!
niesamowite. Okej, to są nasi. A, bierzmy karabin, będzie łatwiej. Tutaj już nawraca. Dawajcie, kolejne jednostki. Gdzie wy jesteś, tak? Gdzieś tutaj, o, przed nami, przede mną lecą. I spadacie Niemcy, Szwaby. Dobra, jeszcze jeden gdzieś tu jest. Gdzie on jest? Tu. Tu, a już się pali. To daleko nie poleci. Formalność. Dobra.
Dostajemy!
I przeleciał pod nami. Ha, i teraz cię mamy, kolego, co? Oj, ładnie kręcisz. Ale nie aż tak. Ostatni samolocik.
Został jeden myśliwiec!
I był.
Świetna robota!
Będzie co w Wnukom opowiadać!
A będzie.
Nowy problem! Lecą bombowce!
Oj. No to bombowce to trzeba zestrzelić, nie? Przyspieszmy.
Nasz cel to te bombowce! Skup się na nich!
Spoko, lecę. Nie wiem, czy zostaną, czy nie.
Opuszczę całkiem przepustnicę i zanurkuję, żeby ich strzelcy nas nie trafili! Trzymaj się!
Dobra, leży. Jaka przepustnica, co? Kolejny bombowiec. Dobra, nie będziemy w niego może wlatywać. Bo jeszcze mamy kilka jednostek do odstrzelenia. Ej, faktycznie na serio były takie samoloty w tysiąc dziewięćset osiemnastym? Ej. Ja nie wiedziałem, że normalnie ci ludzie byli sobie luzem. Ej, to chyba nie jest bombowiec, co? Nie, jest. Jest, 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 jest. Trzeba nawrotę zrobić. Dobra. Dawaj, kurde. Nie trafiłem niczym.
Jeden załatwiony!
To był jeden? Nie wydaje mi się. Ich jest kurde znacznie więcej. Ej, chyba że tak wlatywać w gości, co? <laughs> By było dobre. Dawaj. Padasz. Kurde, ile oni, ile oni mają H P?
Został jeden bombowiec!
Kolejny.
Na niego!
I za tobą się ustawiamy. O, wlatuje.
Jezu Chryste!
Co się stało? Że Jezu Chryste mówisz, kolego? O tra... Ej, pod skrzydłem poważnie? Dobra, spikujemy go.
Ej, odwal się, Frydzu!
Cyk. Do góry i do dołu. I go mamy. Voila!
Wow. Mamy kłopoty!
O nie! Nawet o tym nie myśl, dobra?
Przecież mówiłeś, że chcesz dostać medal, nie?
Sterowiec. I to nie jeden widzę. Dobra, lecimy.
Przeklęty sterowiec wkrótce dotrze nad lądy!
Po nim! Ale jest ich więcej! Trzymaj się!
Ja pierdzielę, jak my go rozwalimy? Przecież to nie ma szans.
Działo pelot! Utrzymaj prędkość i skręcaj ostro, żeby działa nas nie namierzyły!
Spoko, daję radę. Dobra. Chyba że się po prostu trzymać nad balonami. Dobra, tutaj też niszczysz. O... Tutaj jest jeszcze coś do zniszczenia. O, w dupę, wykręcę, dobra, fajnie. Ile jest tych samolotów? Przecież to jest masakra.
Trzeba je trochę pościągać, bo jest za dużo ewidentnie. Jak ta broń się ładuje, to możemy w tym czasie w niego nawalać, ale to widzę, że dużo nie daje. Ale ładnie zniszczony, podoba mi się ten efekt tego. Kurde. Kurka wodna. Dobra, ustawiałem się na plerach jednego. Nie, tutaj trzeba wsparcie. Chociaż trochę już wybucha. Kurde, na- naprawmy sobie jeden. Jeden raz wystarczy. Okej, jeszcze raz mogłem hitnąć. Tutaj fajnie wybucha. Dobra, ze spokojem ogarniemy to wszystko, widzę. Dostał. Dostał. No, tutaj ogień sponiewiera zaraz. Jeszcze za mną lecą cwaniaczki. Próbuję mnie ściągnąć, ale nie damy się. Tutaj kolejny samolocik się pali. A coraz szybciej to chodzę nad ten Londyn. Nawalamy, nawalamy, nawalamy. A kurde, ej, fajnie to idzie. Ej, fajna jest ogólnie ta mechanika latania, strzelania. To mi się giga podoba w tej grze. Tak oto kończmy. I rozwalamy dalej. Okej, ten już zniszczony. No może na strzała będzie.
Pelotka! Trzymaj się! Dokąd się zbierasz?
Co on robi?
No chodź, Frycu! No chodź!
No i dostaliście, geniusze. I nie, no wylądowali na sterowcu. Poważnie?
Jeśli mam zginąć, to w powietrzu. Jak ty coś powiesz, Blackburn...
Wilson pomaga. Chociaż chcieliśmy go zostawić na początku.
Musimy przejąć działo przeciwlotnicze!
Okej! Ty pójdziesz przodem!
Spoko, kurde, ale tu jest...
Dobra! Musimy się tam dostać!
Tylko nie patrz w dół!
Dobra!
Tylko za cholerę nie patrz w dół!
Oni nie spadną?
Musimy przejąć działo przeciwlotnicze!
I przecież to jest tak wysoko. A to jest takie delikatne. Ten... To nawet twardy nie jest ta, kurde, planteka. X D.
Przed nami! Rany!
Ale się...
Do nas ze wszystkich stron!
Ale się wspinają.
Możemy tu zostać. Widzę go! Tam jest!
To on!
Dzida. Ciekawe, czy zacznie to nas strzelać, czy nie. Nie spadaj do środka, konstrukcja się rozwaliła trochę, ale dobra.
Wszystko w porządku?
Nie jest źle.
Tak, nic mi nie jest!
Znajdź drogę na górę. Ja pójdę do działa przeciwlotniczego.
Dobra, zajmę się tym! Rany!
Oj, oj, tutaj jest chociaż twardy grunt, kochani. Nie mów, że tutaj jeszcze będą żołnierze, co? Masz, miałeś jakąś broń, kolego? Niezbytnio. Co, wyście broni nie mieli? O. Okej.
Co?
Idę, idę.
Każdy Niemiec na tym przeklętym balonie cię usłyszy.
O, broń. Dobra. <clears throat> Może być. Coś nim ściałamy. Tym gnatem. Spadaj, kurde. Spadaj wszyscy. Okej, i mamy działo przeciwlotnicze. I kulka w łeb. Nie, no i teraz co?
Dawajcie, kurde! Chodźcie po swoje!
Niemcy, chodźcie tu, gdzie jesteś ta?
Nazywam się Clive Blackburn! Jestem pilotem, szulerem i można na mnie polegać!
To są nasi.
Jestem równy gość! Godny zaufania!
Ej, działem przeciwlotniczym ich rozwalimy, genialne.
Draniu, chodź odebrać co twoje!
To już tak szybko schodzi, okej. Przegrzała się broń. Mogę z tego wyjść? Nie mogę.
Dawaj, dawaj!
Pyk, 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 łup, łup, łup i leci na dno. I spada. <laughs> Zaraz my też spadniemy. Ale to mało ważne. Oj, Niemiec.
No to jesteśmy kwita.
Pomóż mu, kościół.
Zajmij go!
Ognia!
A, okej.
Tędy sterowie!
Ja chciałem w niego strzelić, nie? Ale spoko. Niszczymy wszystko. Żyj, Wilson. Jeszcze do nas nawalają.
O mnie się nie ma!
Wydawało mi się, że były tylko dwa sterowce, a tutaj trzeci nam wleciał.
No pomóż mu.
Co jest? Wilson! Musimy iść!
A to Wilson go nawalał. <laughs> I we trzech się patrzą, wywalone. We trzech uciekają. <laughs> Fajnie to komicznie wyglądało. Tutaj się przed chwilą po mordach nawalali, a teraz skaczą razem. No nie mów, że do wody spadną i przeżyją. No nie, no to są żarty. Przecież to niemożliwe z takiej wysokości.
To moja historia. Egoisty, który naraził życie, by kogoś uratować. A w efekcie odkrył, że ocalił samego siebie. Wojna wypacza fakty i usłyszycie pewnie inne wersje tej historii. O pilocie, który ukradł samolot i zabił kompana. A oszukując, kłamiąc i mordując, przemierzył pół frontu zachodniego. A przed sądem wojennym uratował go jedynie nalot wroga. Wilson! Nie wierzcie w te bójdy. Było właśnie tak, jak powiedziałem. Przecież bym was nie okłamał.
<laughs>
Prawda?
Fajne zakończenie, podobało mi się. Fajne są te scenki fabuły. No, giga plus, giga plus, to mi się podoba. I, i tym oto kończymy poziom wysoko postawieni znajomi, moi drodzy. Także mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. O, wpisy do kodeksu. Ach, chrzanią mnie te wpisy sobie do kodeksu. Szczerze, kiedy indziej sobie może porobię na stówę, ale kończymy drugą opowieść wojenną. Potem nas czeka Avanti Savoia.
Przed przybyciem do Europy nigdy nie widziałem na oczy aeroplanu.
Także dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Nie po niebie niczym.
Widzimy się jutro o godzinie czternastej z Battlefielda. Buenos dias, moi noches.